Zapraszamy do Superkina.
Gwiazdy spowiła mgła.
Chyba nie boisz się ciemności.
Coś się czai na wschodzie.
Nie dojdziemy.
To pewna śmierć.
Ocal siebie. Nikt cię nie będzie winić.
On tu jest. Wzywają. Droga jest zamknięta. Oto kres ery ludzi. Tak będzie.
To ciekawe.
Jutro w Superkinie. O dwudziestej Władca Pierścieni Powrót Króla, a o dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt Pitch Black. Krzysztof Tyniec uwodzi Franie w tańcu.
Nie wiesz, z tymi butami to jednak był głupi pomysł. <laughs> Po prostu to zatańczmy. Jak facet i babka, wiesz.
Niania. W sobotę o dwudziestej w T V N.
Sponsorem programu jest L G, producent pralek Direct Drive z dziesięcioletnią gwarancją. L G. Life's Good.
Ostatni odcinek tej serii.
Klawiszu. No co jest, nie słyszysz, co mówię?
Zamach na konwojowanego mężczyznę.
Więzień był martwy?
Tak. Damian Satlik był zatrzymany za nielegalne posiadanie sześciu kilogramów kokainy wartej około trzech milionów złotych.
Kto to jest?
Tulipan, były gangster.
Znasz go? Nie.
Ślady prowadzą do przyjaciela Natalii.
Kłamstwo to jest jedyna rzecz, której nie potrafiłbym wybaczyć.
Marek musi wybierać między pracą a miłością. Kryminalni. W sobotę o dwudziestej trzydzieści pięć w T V N. Już dziś możesz obejrzeć ten odcinek na w w w kropka kryminalni kropka onet kropka p l. Już za trzy dni wielki finał wielkiego tanecznego show. You Can Dance, po prostu tańcz. W niedzielę o dwudziestej w T V N. Sztuka uwodzenia to trudna sprawa.
Kocham kobiety. Spróbuję poderwać faceta, a potem go zniechęcić. Jak stracić chłopaka w dziesięć dni? Zgoda. Zdążysz rozkochać kobietę? dziesięć dni? Tamtą. Zgoda.
Sztuka zniechęcania też nie jest łatwa.
Nie jem mięsa.
Ona wygra, jeśli on ją porzuci.
Za szybkie tempo.
Ale wtedy on przegra zakład.
Będziesz żałował, że się urodziłeś. Jesteś namolna? Namolna. A kuku? Marudna? Nie. Skamląca? Twierdzisz, że jestem psychiczna?
Kto kogo przetrzyma?
Jeszcze tylko cztery dni.
Kate Hudson, Matthew McConaughey w filmie Jak stracić chłopaka w dziesięć dni. W sobotę o dwudziestej pierwszej czterdzieści w T V N. Szczęście było tak blisko. Nie udało się. Diana odpadła. W wielkim finale zatańczą
Jesteś jedyną osobą w naszym programie, która nigdy nie usłyszała złego słowa tak naprawdę.
Maciek,
Mnie się bardzo podoba to, że Ania naprawdę jest osobą, która się we wszystkim odnajduje.
Anna,
Czas, żebyś pokazał też coś innego w tych solówkach.
Rafał Rufi. Wielki finał. You Can Dance po prostu tańcz. Wyjątkowo w niedzielę o dwudziestej w T V N. Ostatni odcinek tej serii.
Klawiszu. No co jest, nie słyszysz, co mówię?
Zamach na konwojowanego mężczyznę.
Więzień był martwy?
Tak. Damian Satlik był zatrzymany za nielegalne posiadanie sześciu kilogramów kokainy wartej około trzech milionów złotych.
Kto to jest?
Tulipan, były gangster. Znasz go?
Nie.
Ślady prowadzą do przyjaciela Natalii.
Kłamstwo to jest jedyna rzecz, której nie potrafiłbym wybaczyć.
Marek musi wybierać między pracą a miłością. Kryminalni. W sobotę o dwudziestej trzydzieści pięć w T V N. Rozbitkowie na obcej planecie.
Co mogło zabić te wszystkie zwierzęta?
Morderca, który nie zna litości.
Cokolwiek to było, prawie mnie zabiło.
Zapadający mrok.
Zaćmienie. Chyba nie boisz się ciemności.
Przerażająca tajemnica.
Co się dzieje? To nie mnie powinnaś się bać.
Zaczyna się polowanie na ludzi. Vin Diesel w filmie Pitch Black. Jutro o dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt w T V N.
Sponsorem programu jest Imperial Cinepix, dystrybutor filmu Hitman. Tylko w kinach.
W życiu jak w tańcu, każdy krok ma znaczenie. Nie daj szansy AIDS.
Zapraszamy do Superkina. Ostatnia część słynnej trylogii.
Wróg jest już gotów. Zbiera całą potęgę.
Wkrótce dojdzie do ostatecznego starcia.
Sauron wysłał swego najkrwawszego sługę. Już tu jest. Szykujcie się na bitwę. Nadszedł koniec.
Siły dobra do walki powiedzie król.
Stań się tym, kim miałeś być. Wysłałem go na śmierć. Nie, nadal jest nadzieja dla Frodo.
Hobbit przekracza granice Mordoru. Władca Pierścieni, Powrót Króla. Jutro o dwudziestej w T V N.
Nie chcę wiedzieć, jak to się skończy.
Czy pani może mi powiedzieć o cenach biletów do Buenos Aires? Business class, taryfa C.
trzydzieści dwa tysiące.
Ja podeszłam do ojca w samolocie, ponieważ jest to jedyne miejsce, gdzie można z ojcem porozmawiać.
Kolejny atak T V N-u na ojca Tadeusza Rydzyka. Dziennikarka w sposób agresywny próbowała wymóc na ojcu dyrektorze rozmowę.
Uwaga, w sobotę o dziewiętnastej czterdzieści pięć.
Co jest? Nigdy nie widziała pani, jak jeden mężczyzna całuje drugiego?
Owszem, ale nigdy nie widziałam, jak innego mężczyznę całuje mój mąż.
Trzy po trzy numery z kwatery. W niedzielę o dwudziestej drugiej czterdzieści pięć.